Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, zapraszam Was na test nowości, test nowości z Rossmanna i z drogerii Hebe Natury, a mianowicie między innymi przetestujemy wspólnie korektor Heana. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to to ma być korektor, który się nazywa korektorem mimicznym, który ma nam wypełnić i optycznie wygładzić mimiczne linie i drobne zmarszczki. Także wydaje mi się coś intrygującego. Jak widzicie, na twarzy mam już brwi, notabene one są właściwie zrobione też nowością z Rossmanna, czyli tymi kredkami piórkowymi i makijaż oka, brakuje nam tuszu i całej reszty. Zapraszam Was gorąco do oglądania, a linki do wszystkich produktów znajdziecie rzecz jasna w opisie. No i zacznę od tego, że wiecie, jak się człowiek nie ma takiej ręki super, jak osoby profesjonalne, chciałby się poczuć jak profesjonalistka, jaka jest najprostsza metoda, to będzie w ogóle suchar. Kup sobie opaskę jak zmalowana. Kupiłam sobie opaskę jak zmalowana, co prawda w innym e, kolorze, ale to jest dokładnie ta sama opaska z Reserved, gdyby ktoś był zainteresowany. Ona będzie w haulu Mierzymy, jest na pałąku i nie ciśnie w głowę, co najważniejsze. No i zacznijmy od tuszu. I tuszem, który e, użyję, to jest tusz marki Eveline, który się nazywa Volumix Fiberlast i jest to nowość. Jest to drugi nowy tusz od marki Eveline. W poprzednim filmie z tąże marką testowałam ten żółty, który był rewelacyjny, ale postanowiłam otworzyć też ten złoty i okazał się również być wart zainteresowania. Szczoteczka jest dosyć specyficzna i podejrzewam, że nie każdemu ona przypadnie do gustu. Jest sztywna i można powiedzieć, że jest niejako jakby dwustronna. Nabiera bardzo mało tuszu i jak się domyślacie, ten tusz głównie te rzęsy wyciąga. Także zaczynamy od tuszu. Moje rzęsy teraz odrobinę przygasły przez moją winę, bo skwasiłam i zbyt rzadko stosowałam Revitalash na noc. I niestety ten efekt, który daje mi doping, jakby słabnie w oczach. Taka jestem mało mądra. Pokrywa rzęsy bardzo cienką warstwą. Zresztą już pod haulem z marką Eveline bardzo wiele z Was mi napisało, że uwielbiacie ich tusze. No i powiem prawdę, że się już nie dziwię. Tak wygląda jedna warstwa tuszu. Rzęsy są bardzo naturalnie podkreślone. Nie są absolutnie posklejane. Efekt jest naprawdę make-up no make-up. I jest piękny, natomiast oczywiście mi to nie wystarczy, jak się domyślacie, także ja będę dokładała kolejne warstwy. No i tak, kochani, wyglądają dwie warstwy tuszu, nadal bardzo, bardzo naturalnie, oko jest w ładny sposób podkreślone. Mi oczywiście nadal to nie wystarczy, także jak ten tusz wyschnie, to będę chciała te rzęsy rzecz jasna podkręcić po swojemu zalotką i jeszcze dołożyć tam trzecią warstewkę. Ale muszę przyznać, że do takiego dużo lżejszego makijażu, takiego bardziej naturalnego, e, absolutnie te dwie warstwy, czy nawet jedna warstwa wystarczą. Na pewno jest to tusz, który będę chciała chyba zabrać ze sobą na wakacje, kiedy właśnie ten mój makijaż pewnie będzie minimalistyczny. No i teraz lecimy z dalszymi nowościami.
Um, chciałabym Wam przy okazji wspomnieć o peelingu do ust. Jest to peeling marki wibo, Aromatic Sugar Lip Peeling. I panie, które dostały paczkę P R-ową od wibo, w tym makijażu typu nowości, nakładały ten oto prześliczny peeling, który aparat zupełnie nie daje jego koloru, ponieważ kolor w rzeczywistości jest identyczny jak zakreślacz Stabilo różowy. Nakładały go na usta, mówiąc: mmm, jaki fajny, jaki ładny efekt chłodzenia. Ja po nikim nie jadę, absolutnie zupełnie mi nie o to chodzi, błagam. E, ja go kupiłam z czystej ludzkiej ciekawości, ponieważ uważałam, że jeżeli coś ma taki kolor, to się nie może udać. No i jakby moje obawy tutaj się w stu procentach potwierdziły. Jak widzicie, ja go używam, nie wyrzucę go. Natomiast peeling dla mnie pachnie strasznie chemicznie, choć podobnie do peelingu Bubblegum z Lusha. Jeśli chodzi o jego właściwości, to najfajniejsze jest to, że faktycznie daje efekt chłodzenia. Natomiast jest on bardzo taki żelowy, marzący się, słabo dla mnie peelingujący usta. Jest to moim zdaniem różowy, neonowy bajer, a nie produkt o właściwościach pielęgnacyjnych. Takie jest moje zdanie na temat tego peelingu i, i go nie zmienię. No a teraz przejdźmy do drugiej, tak bardzo zachwalanej na YouTubie nowości, a więc Unicorn Tears Face and Lip Primer. I to ma mieć właściwości również pielęgnacyjne i ktoś mnie pytał, czy na opakowaniu nie ma składu, więc informuję, że na opakowaniu składu nie ma. Skład jest e, chyba na stronie Rossmanna i pewnie gdzieś na stronie wibo, przynajmniej mam taką nadzieję. I ja, to nie jest moje pierwsze użycie tego produktu i muszę Wam powiedzieć, że generalnie uważam, że produkt jest wart zainteresowania, ale nie jestem pewna, czy on mnie minimalnie nie uczula. Natomiast tego jakby nie potwierdzam, poza tym to jest bardzo indywidualna kwestia. Dobra, tak wygląda opakowanie. To ma być nawiązanie do farsali. Nawiązaniem do farsali też miało być serum z Enaturalne z karagenianem. Farsali nie miałam, serum z Enaturalne z karagenianem sprawdza się bardzo dobrze. A jak się sprawdza to? Różowa maź, znaczy różowy właściwie płyn z takim połyskiem, bardzo, bardzo rzadki. A, i nie mam na twarzy absolutnie żadnej pielęgnacji. I to serum ma bardzo niską cenę w stosunku do innych nowości z wibo, które już moim zdaniem przestały być zasadniczo bardzo tanimi kosmetykami, bo wcale nie są niskie te ceny, e, aż tak. Natomiast to serum bodajże kosztuje dwadzieścia jeden złotych, więc myślę, że to była przemyślany, przemyślany zabieg, tak żeby to serum jak najlepiej się sprzedało. I teraz nałożyłam je tylko na pół twarzy. Mi tutaj gdzieniegdzie jeszcze e, pyłek z powieki lata po twarzy. Powiem Wam tak, czy widać jakąś dużą różnicę? Same ocencie. Moim zdaniem faktycznie skóra jest rozświetlona.
Ładnie odbija światło i, i to muszę zdecydowanie przyznać temu produktowi. Jest też, co ciekawe, bardzo, bardzo przyjemna w dotyku. Szczerze, bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Spodziewałam się, że to będzie, <clears throat> wiecie, tymczasem naprawdę jest nieźle. Myślę, że za dwadzieścia jeden złotych, jeżeli komuś nie przeszkadza ewentualny zbędny wydatek, myślę, że warto to kupić i spróbować, bo cena jest niewielka, a może się okazać, że produkt będzie dla Was bardzo dobry. Ym, produkt ten bardzo szybko się wchłania, buzia jest lepka, czyli tak jak niby ma być, żeby podkłady się lepiej utrzymywały, bla bla bla. Ja bym nie używała tego, szczerze mówiąc, jako pielęgnacji na noc, choć są te porównania składów do farsali, ale farsali też bym za bardzo nie używała jako pielęgnacji na noc. Dla mnie to jest taki bajer właśnie pod makijaż na tej zasadzie. O, nie wiem, czy Wy to słyszycie, że właśnie skóra jest taka lepka. No i będziemy używać dużo um, nowości, dużo produktów w ogóle w kremie. Taki jest mój pomysł na ten makijaż, no ale musimy zacząć od podkładu. Dolną powiekę zrobię dopiero po korektorze pod oczy. I podkład, który na, będę nakładać, to jest A A Makeup Filler w kolorze sto jeden Ivory. Tutaj jakby nic nowego. Wiecie, że mam już jakby szlaban na nowe podkłady, no i w związku z tym po prostu nic nowego na potrzeby tego filmu nie kupiłam. Nałożę go Beauty Blenderem. I e, dlaczego jeszcze do Was gadam, skoro to nie nowość z tym podkładem? Dlatego, bo nie wiem jak każdy podkład, no bo jakby każdego podkładu nie testowałam na tym e, produkcie, na tym Unicorn Tears, ale on wykazuje podobne działanie jak baza rozświetlająca z Golden Rose, czyli ten błysk naturalny skóry przebija przez cienką warstwę podkładu. I powiem Wam, że z tym podkładem, który ja po prostu ubóstwiam, to taka cieniusieńka warstewka no wygląda dla mnie super hiper, bo buzia jest ładnie rozświetlona i dwie warstwy, bo oczywiście jedna mi nie wystarczy, podkładów tłoczone, tak, troszeczkę mi się pojechało pod oczy i no wiecie, ja uwielbiam ten podkład, dla mnie to jest najlepszy podkład drogeryjny yy, i, i uważam, że po prostu wygląda pięknie, jakby mnie to nie, nie zaskakuje. Oczywiście na nosie dalej jest to jedno miejsce, do którego nic mi się nie chce, no włosy, do którego nic mi się nie chce przykleić. Nie wiem, czy ktoś ma na to jakiś pomysł? To bardzo chętnie przyjmę jakąś poradę. Tu jest taki placek i on jest ciągle widoczny. No i słuchajcie, będziemy tutaj dużo rzeczy na mokro robić. Teraz polecimy sobie z korektorem. To lecimy teraz z korektorem od Heana. Właściwie ten makijaż można byłoby nazwać makijażem wypełniającym zmarszczki, gdyż podkład A A Makeup Filler ma mieć takie właściwości i hean Radiant Splendor także. No, zaraz zobaczycie. Mój kolor to jest zero jeden Claire. I to, co ciekawe, to konsystencja tego korektora. Ona jest zupełnie inna niż pozostałych korektorów, które posiadam. Druga, zaraz Wam powiem dlaczego, może od razu, bo ten korektor jest żelowy. Nawet kiedy wkładamy aplikator, to tutaj czuć taki opór i on ma taką konsystencję zdecydowanie jakby żelowatą. Druga sprawa to jego kolor. I jest to korektor typowo o podtonach, w mojej ocenie, najwyżej mnie poprawcie, no różowych, a nie, albo ewentualnie beżowych, a nie żółtych. Układam go także na dolną powiekę i aplikując go z płaskiego aplikatora, który notabene jest bardzo wygodny, także czujemy właśnie to, że ta konsystencja jest inna, że ona jest żelowata. A, i od razu Wam wspomnę, że mój korektor z Lovely dobrze mi się wydawało w ulubieńcach miesiąca, on się kończy. A rzekomo pojemność tego korektora to osiem mililitrów, kiedy pojemność Catrice to sześć, pięć mililitrów. Czyli ten korektor ma osiem, ten ma pięć. To dlaczego ten się już kończy? To jest bardzo dobre pytanie. Ale aktualnie jest wszędzie wyprzedany, więc jakby mojej entuzjazm, no chyba że za niego zapłacę siedemnaście złotych, choć uważam, że jest wart tej ceny. No i tak, słuchajcie, wygląda ten korektor. E, krycie nie jest duże. I to pewnie widzicie, ale zobaczcie, co się dzieje pod okiem. On wykazuje szalenie takie rozświetlające, rozjaśniające właściwości. On niesamowicie odbija światło. To nie jest kwestia tego Unicorn Tears. E, muszę przyznać, że korektor jest rewelacyjny. To nie jest moje pierwsze jego użycie, jest rewelacyjny, natomiast jest za mało kryjącym korektorem. I to jest jedyny mój zarzut wobec niego. Nie jest to również korektor o charakterze, tak jak wspomniałam, zastygającym. I tak wyglądają moje okolice pod okiem e, po dwóch warstwach tego korektora. Muszę Wam właśnie powiedzieć, że no, on jest takim specyficznym produktem i uważam, że jeżeli nie macie zasinień, nie macie generalnie problematycznej tej okolicy i tylko chciałybyście właśnie taki efekt znowu make-up, no make-up, lekkie rozświetlenie, coś mokrego mieć pod okiem, coś, co Wam tych okolic nie wysuszy, no to myślę, że ten korektor jak najbardziej mogę Wam polecić. Dla mnie on jest super, ale właśnie brakuje mi jeszcze dopracowania metody go nakładania, czyli z czymś, co będzie wykazywało mocniejsze krycie. Ten korektor cały czas jest lepki, właśnie czuć tą jego żelową konsystencję. Przy okazji wspomnę Wam o korektorze z Bell, którego pewnie już nie można kupić, ale gdyby, dla mnie to jest bubel. Ten żółty korektor z Bell moim zdaniem jest bublem. Na mojej twarzy ta żółć wygląda tragicznie, nie zakrywa cieni, oksyduje na pomarańcze i nie łączy się z podkładami.
Ale limitka, wszyscy kupili. Yeah. Sukces marketingowy osiągnięty. E, ja sobie dołożę korektora właśnie z Lovely. Naprawdę nie wiem, słuchajcie, o co tutaj chodzi z tym, że on się kończy. Bo albo to jest kwestia aplikatora i formuły produktu, że jego po prostu więcej się nakłada, no bo bez przesady. Lecimy z kolejnymi kremowymi produktami. E, I co my tutaj mamy? Mamy bronzery kremowe, mamy róże kremowe, mamy, słuchajcie, wszystko, a jeszcze na to będę chciała nawalić tego bronzera. Dwa kremowe produkty do konturowania z Freedom i będę chciała ich użyć. Na czułku, na Indiankę, na nosku, na brudce. Mm. Tutaj mam ten jeden punkt, chyba mówiłam o tym w jakimś filmie, że mam jakby taką naturalną jakby plamę na twarzy, która się uwydatnia przy bronzerze i to mnie strasznie wkurza, bo czekam, jak mi ktoś napisze, ale masz plamę na jednym z policzków. Powiem wam, że podoba mi się. Jest taki naturalny, ja wiem, że to jest, jest troszeczkę ciemno, ale wiecie co, nie chcę po prostu być prześwietlona, dlatego się generalnie wydaje ciemniejsza, taka opalona nawet bym powiedziała, ale tak jest lepiej dla filmu e, i ja to wiem, bo potem jak jest prześwietlona buzia, to <laughs> może wiesz, wiecie, gdzie taki film wsadzić. Ale mm, taka się zrobiłam. Ładnie to wygląda, ładnie się skomponowało, ładnie się wtopiło. Jakby, ponieważ ja i tak będę chciała jeszcze się pobawić tym suchym z Lovely.
Wow. Za późno już jestem. Za późno.
Jak było słychać na filmie, to wam zostawię fragment, jak pan kurier Krzysztof powiedział na mój widok wow, dlatego, bo <laughs> zawsze jak przychodzi, to mam ręcznik na głowie. A, a dzisiaj jest znacznie później, no już jestem w takim ładnym anturażu. Róże mamy dwa z Eveline w sticku i tak sobie myślę, że może weźmiemy ten jaśniejszy, bo ten ciemniejszy będzie pewnie za ciemny. Wiecie, co jest najlepsze? Nawet nie macie pojęcia, jak aparat przekłamuje, żebyście zobaczyli mnie teraz na żywo, a mnie tutaj w podglądzie. Są dwie różne aplikacje różu. To jest właśnie manipulacja e, ludźmi poprzez YouTube, to wam gwarantuję. Dobra, rozprowadzimy gąbką. Powiem wam, że bardzo mi się podoba. Ej, fajnie to wygląda. Tu ta plama na nosie się uwydatniła. Franca jedna. Ho! Jest dobrze. Słuchajcie, i teraz dochodzimy do produktu, który pewnie będzie trochę za ciemny. Nowy rozświetlacz od wibo Chrome Drops Liquid Illuminator. Eee, w kolorze zero dwa, bo nie było zero jeden.
Dobra. I niestety mamy ten efekt, którego ja osobiście, prywatnie bardzo nie lubię. Czyli jeżeli spojrzymy tak, to pięknie mi się błyszczy buzia. Jeżeli spojrzymy tak, to mam brzydką krechę. Jakoś tam się wtopiło i wygląda to naprawdę niczego sobie. To teraz będziemy się pudrować. I będziemy się, moi drodzy, pudrować żółtym pudrem z Bell. I ten żółty puder, jeżeli u kogoś jeszcze w Biedronce istnieje, jest spoko. Nie jest to siódmy cud świata, znalazłam aktualnie lepszy puder, ale jest naprawdę okej. O, i wiecie co? I ten róż mi znikł i właściwie teraz można powiedzieć, że spierniczyłam totalnie to, co prawie wszystko nakładałam. No dobra, słuchajcie, buzia przypudrowana. Tak jak mówię, no puder mi pozjadał te kremowe produkty, właściwie to było do przewidzenia. No i teraz użyjmy bubla według mojej Oli, a więc bronzera z Lovely Gold Glow New Edition Light Beige. Nie pamiętam, dlaczego ona powiedziała, że to jest shit, ale zastanawiam, jakim pędzlem to zrobić, żeby nie pomóc temu się spierniczyć. Ten kremowy mm, produkt do konturowania z Freedom na bank ze mną, słuchajcie, zostaje. Ej, ale to nie jest wcale byle co. Ej, podoba mi się. Taki naturalny beż. Czemu by nie? Co ja gadam? Naturalny beż, naturalny brąz. I zostało nam to cudo. No i wypadałoby też dołożyć tego różu w sticku, który nam się zjadł. No i teraz mogę już do końca jakby zepsuć to wszystko. Więc najpierw sobie go nałożę na rękę. Taki naturalny, powiedziałabym, rumieniec. Mocno niezobowiązujący, tęczowy. Przejeżdżam po każdym z tych kolorów. W ogóle się tak zastanawiam, bo ten zielony, czy tam turkusowy, to jak to ma się niby udać na twarzy? To ma taki kolor zdechły. No gdzie na twarz? Przecież to ma niebieski kolor. Ludzie, ja muszę wyjść z domu jeszcze dzisiaj nagrać jeden film. No nie, no. Przepraszam. No przecież to jest niebieskie. Gdzie ja mam to nałożyć na twarz? W ogóle ni w gruchę, ni w pietruchę. Cień z Juviasa, wy nie widzicie. Taki ładny, złoty. Teraz dojdziemy do ust. No dobra, no to zmierzmy się z tym. Zawracanie głowy, najwyżej będę to ścierać. Zmierzmy się z tym e, cudem. Wiem, do tego cuda użyjemy mojego nowego pędzelka z Lily Lolo, bo ja sobie nie zrobię tęczy na pół twarzy. Ale to ma tendencję do tafli.
Czyli tak pięknie, tak masz kreskę. Ale już tak nałożone, takim pędzelkiem, nie daje tego turkusu. A, chyba za szybko powiedziałam. Na tym poliku wydaje mi się, że daje właśnie turkus. Po tylu warstwach mokrych, suchych produktów, to wam powiem, że z bliska no nie mam make-upu, no make-upu. Ja bym jeszcze e, już do końca poszalała i nałożyła jeszcze troszeczkę tego. Prowadziła go na ręce i go wklepała. Tadam! Na ustach przepiękny kolor. I to jest kolor zero trzy Rose Nude. O Jezu, jaki on jest ładny. Znowu mi wyszły niesymetryczne. Piękny jest ten kolor. I chyba nawet na upartego pasuje. Dobra, to rozpuszczamy włosy. Teraz robimy się na ładną. Tadam! Podoba mi się. Naprawdę, kurczę, mi się podoba. A wam? Czekam na wasze... Panowie koszą. Czekam na wasze komentarze. Zobaczcie, jaki mają dobry timing. Czekam na wasze komentarze, jak wam się make-up podoba. Mi, szczerze mówiąc, podoba się bardzo. I fajnie, że tyle produktów okazało się być e, dobrymi, że jestem z tylu produktów zadowolona, że, że właściwie nic nie, nie okazało się być zasadniczo bublem, no nie licząc tego korektora, o którym wam opowiadałam, ale go nie nakładałam. Nie, naprawdę mi się podoba. Znowu mamy, wiecie, <gasps> tak ładnie wyglądam. Czekam na wasze komentarze. Niedługo test nowości, między innymi paletka, muszę przekrzy- przekrzyczeć panów. E, paletka z Semilaka i cień w kremie z Semilaka, także mam nadzieję, że coś ciekawego. Piszcie, a ja was pozdrawiam i uciekam.